Halo, witam panowie i panie, z tej strony IMIRR i dzisiaj chciałbym pokazać wam mapę, na której możecie zmienić swój H U D. E, H U D, czy jak to wymawia, ja będę mówił H U D ze względu na to, może kogoś to wkurzać, więc mówię od razu ze względu na to, że mi po prostu, po prostu tak po polsku, powiedzmy po polskiemu, tak e, łatwiej z takim polskim akcentem. Także generalnie dużo osób się tam pyta, jak zmienić e, H U D, H U D. E, w sensie, no da się oczywiście, wiadomo, w opcjach, nie? Ale tu jest prościej. Dlatego polecam tą mapę, macie linka oczywiście w opisie. E, ja tutaj wam pokażę. E, właśnie widzicie, że sobie skorzystałem z opcji Show Player Count. E, widzicie to na samej górze. Weźmiemy sobie zero i tutaj piszę, że trzeba dwa razy Escape'a kliknąć. Klikniemy sobie dwa razy Escape'a. W sumie, no tak, dwa razy i widzicie, że tak się zmieniło. E, Bomb Under Radar. Widzicie tą bombę, że trzymam sobie pakę, nie? I kliknę sobie zero. O, i widzicie, nawet nie muszę tego zmieniać i to pojawia się teraz na dole. Mi się podoba bardziej na dole, więc sobie to akurat zostawię. Um, H U D Scaling, można sobie powiększyć, pomniejszyć H U D. E, także tak, w ogóle tutaj macie, możecie sobie przepisać, jeżeli kogoś bardzo interesuje, to jest mój config, który był przed jakimikolwiek zmianami tutaj, e, czyli ten, co miałem poprzedni, także możecie sobie jakoś przepisać, może jak będzie mi się chciało, to ja do opisu to przepiszę, a sobie skopiuję, może, może nie zapomnę. E, I tak, co dalej? E, tu właśnie show config, no to to jest ta opcja, która pokazuje. E, możemy sobie tutaj zmienić H U D color. Ja akurat nie będę zmieniał, chociaż w sumie pokażę. Popatrzcie, dwa razy escape. Widzicie czerwony. Ja na przykład czerwony nie lubię, czerwonego nie lubię ze względu na to, że po prostu mi się wydaje, że ja mam low H P, czy coś ten deseń. E, różowy też tak, wiecie, nie średnio. Ja lubię takie podstawowe ogólnie kolorki, ale wiem, że niektórzy lubią sobie zmienić H U D. E, H U D and ammo style. Popatrzcie, tutaj sobie weźmiemy jedynkę. E, hop. Tu się akurat nic nie zmieniło. Teraz jeszcze raz, to zero. O, widzicie coś takiego. To tak wygląda, że jak zabraknie nam amunicji, ja szybko pokażę. O, widzicie, tak leci amunicja? Jak zabraknie nam amunicji, no to widzicie, została jedna, przeładowujemy, jest full, nie? Też sobie to wyłączę akurat ze względu na to, że w ogóle nie wiem czemu na jedynce się to wyłącza. Aha, no tak, bo to trochę inaczej wygląda, no nieważne, to pokazuje sery, tylko akurat mi się ta opcja bardziej podoba, dlatego ja sobie zostawiam tą. Tu możemy sobie zmienić kanał alfa, e, czyli po prostu będzie bardziej przeźroczyste. Na przykład weźmiemy sobie, o, widzicie? Mniej przeźroczyste, bardziej przeźroczyste. No, także tego chyba bardziej się nie da, no ale nieważne. E, tutaj możemy zmienić oczywiście radar scale'a, czyli sobie na przykład, nie wiem, powiększę trochę, czy, czy to coś zmieni? A, bo tutaj na tej mapie akurat nie będzie tego widać, ale po prostu mamy chyba trochę bardziej oddalony, e, oddaloną minimapę, także tutaj wam tego nie pokażę. Centered radar to jest coś takiego, że na środku jest radar i nie porusza się względem tego, jak porusza się wasz player model. To chyba będziecie wiedzieć też mniej więcej, jak to wygląda, bo u niektórych graczy to widać, albo to jest ta opcja, nie wiem, no ale nieważne, możecie sobie wszystko potestować oczywiście tutaj, no właśnie tak jak macie C S A, tak jak mówiłem, link do mapy jest w opisie. A tutaj macie skalowanie tutaj radaru, bo też wszystkie opcje są. E, tu jest chyba nawet H U D, nie, nie, nie pamiętam komendy, akurat nie pamiętam na pamięć tych wszystkich komend, ale mówię, od wszystkiego są komendy, większość rzeczy da się zrobić oczywiście w menu, ale mówię, na mapie jest łatwiej, także polecam na mapie zrobić. Wiecie, to parę mega można sobie później odinstalować i tak naprawdę tyle. Także ja się z wami żegnam, takie krótkie przedstawienie mapy, ja mówiłem, że będę takie przedstawienia map robił, bo wydaje mi się to spoko opcją. I tyle, trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku, cześć!